Sięgam po klasyczną książkę dlatego, żeby nie zapomnieć. Żeby nie zapomnieć o tym, że słowo drukowane na papierze dominowało w naszej cywilizacji przez dobrych kilkaset lat. Potem zostało w ciągu kilku lat, może nie zniszczone, ale bezpowrotnie czasami wyparte z ludzkiej świadomości przez media elektroniczne. Poza tym, kiedy wertuję książkę, jest w tym pewna tajemnica, pewien sposób poszukiwania tego, czego szukam w książce. Jest to na tyle ekscytujące, że wolę tę formę zgłębiania wiedzy. Takiej radości, takiej satysfakcji nie dają mi media elektroniczne. To są chyba te dwa powody, dla których wolę czasami uniknąć włączenia internetu, który mi poda wszystko na tacy w prosty, nieskomplikowany sposób, czego nie zawsze poszukuję, i wolę wtedy pofatygować się do biblioteki, wybrać książkę i znów poczuć ten ciężar, ten zapach i ten głód poszukiwania wiedzy.